Dzień dobry, nazywam się Marek Lorent-Kamiński i zajmuję się PR-em i komunikacją w firmie Sygnis Spółka Akcyjna. W tym roku powróciliśmy z maszyną FNIS 23151, która drukuje z materiałów półpłynnych, jednoskładnikowych, więc możemy drukować z silikonu, żelu, żywic bądź past ceramicznych. Jeśli chodzi o nowości, jesteśmy z maszynami od amerykańskiego producenta Markforged. Maszyny dedykowane są dla sektora zbrojeniowego i dla przemysłu ciężkiego, ponieważ są w stanie wykonywać bardzo wytrzymałe elementy dla linii produkcyjnych. Jest spore zainteresowanie, cały czas toczymy rozmowy przy stolikach, cały czas rozdajemy wizytówki, w zasadzie kończą nam się ulotki, więc mam nadzieję, że dotrwamy do tego czwartego dodatkowego dnia targów. W tym roku targi wypadły bardzo pozytywnie i jesteśmy bardzo miło zaskoczeni.